Śpiewam 5 piosenek. Piosenki, które śpiewam ostatnio, wydane na takiej małej, małej płytce i piosenki z pierwszej mojej płyty, które też lubię śpiewać.
Jak się pani czuje, będąc na scenie?
Lubię scenę, lubię śpiewać, lubię po prostu stwarzać taki klimat, gdzie publiczność słucha mnie i wytwarza się szczególnie ten taki niepowtarzalny klimat, taka magia tak zwana.
Skąd czerpie pani inspiracje muzyczne?
To też tak do końca trudno powiedzieć, bo one są gdzieś tam w powietrzu krążą. Natomiast tutaj ja bardziej zawsze szukam gdzieś tekstów takie, które odpowiadałyby mnie w danej chwili, jak je czytam, lub jak ktoś mi gdzieś tam podsuwa jakiś tekst. Natomiast wtedy, kiedy go tak już jakoś tam czuję, że jest mi bliski, przekazuję zawsze mojemu przyjacielowi muzykowi, kompozytorowi, który ewentualnie, czy on już słyszy tę muzykę, czy nie, i czy w ogóle myśli, że mógłby kiedyś usłyszeć. Czasami jest to tak, że on z rękawa jak gdyby wysypywał te muzyczki.
Skąd się wziął pomysł na Stowarzyszenie Kobiet Niepełnosprawnych?
Pomysł na stworzenie Stowarzyszenia Kobiet Niepełnosprawnych ONE.pl wziął się stąd. Chodziłyśmy z koleżankami czasem na takie spotkania towarzyskie, gdzieś tam w takich fajnych miejscach, klubach, pubach, czasem restauracjach. I w którymś momencie pomyślałyśmy sobie, że mamy jakieś tam wspólne sprawy, wspólne cele. Może fajnie byłoby stworzyć takie stowarzyszenie, bo niektóre rzeczy wymagają po prostu gdzieś zapisania, zaksięgowania, chodzi o zapisanie jakiegoś projektu, czy po prostu łatwiej jest pracować w grupie i wyjść z tym do ludzi w grupie.
A ile osób liczy stowarzyszenie?
Takich osób, które tak, bo tak zwane są martwe dusze, wiadomo, że troszeczkę, które mniej się udzielają, natomiast prężniej tak działających osób jest 6. No niestety 6.
Jak pani ocenia wczorajszą konferencję oraz tematy na niej poruszone, w tym temat niezależności kobiet niepełnosprawnych i temat zapłodnienia in vitro?
Sama konferencja, sam pomysł konferencji, konferencja bardzo mi się podobała. Nawet z Krzysztofem Głombowiczem i profesorem Basamem rozmawialiśmy o tym i mieliśmy to, myślę, że to zostało przekazane już organizatorom, żeby takie konferencje pojawiały się na każdym festiwalu. Mało tego, myśleliśmy że o tym, żeby te konferencje gdzieś, zależnie od mocy przerobowych i finansowych właśnie od organizatorów, żeby te konferencje można było przenieść do innych miast w Polsce nawet, no jakimś tam sposobem, żeby wszyscy po prostu zawsze o tym słyszeli, bo tak jak pan profesor tutaj Basan powiedział, że w sprawach, o których tam rozmawialiśmy, prawda, pasja, miłość, seksualność, nie ma żadnych ograniczeń, nie można rozgraniczać tego po prostu.
Żeby o tym usłyszała cała Polska.
Różnimy się tylko tym, że po prostu inaczej wyglądamy, ale no, to tylko chyba o to chodzi.
To ja dziękuję pani za wywiad i trzymam kciuki za jutrzejszy recital.
Dziękuję ślicznie, pozdrawiam wszystkich uczestników, a szczególnie dziękuję serdecznie organizatorom za zaproszenie mnie na ten piękny festiwal. Mam nadzieję, że nie ostatni raz. Dużo, dużo, dużo miłości, szczęścia, no i prawda, niech festiwal trwa.